A to jest taki wyciąg krzesełkowy. Wiecie, co ja myślałam? Że to jest takie jak na Gubałówkę. Serio, ja myślałam, że to się wchodzi do kabiny i się jedzie, a tu trzeba siedzieć jak na... Tu trzeba siedzieć, zobaczcie, stoją, dlatego że tutaj ostatni zjazd jest o 16. Ja cię kręcę, ja tu jutro wjeżdżam. Ja tu jutro muszę wjechać. Nie. Ale wiecie co? Ja się będę tutaj bała. Ja myślałam, że to jest taki... <laughs> Serio, myślałam, że to jest taki, że się do takiej gondoli wsiada. A tu sobie trzeba siedzieć na tej ławce. Jezus, nie, ja tu się będę bała. <laughs> Ale czad. Kolej liniowa dwuosobowa. Pierwszy wjazd o 9. Ostatni wjazd o 16. Podobno nie można przegapić, bo już zdarzyło się, że ludzie, a tu jest podobno 1000... Nie wiem, to jest... No daleko w każdym razie. Zdarzyło się, jak ktoś przegapił ostatni zjazd, że z dziećmi schodzili, a tu jest daleko. Więc... O, tutaj mamy jakieś ten... obostrzenia. No nic, no, oszczędzam baterię cały czas. No i gdzieś pójdę, nie wiem, czy coś może... Nie wiem, czy jestem głodna. Zjadam sobie takiego pieroga. U nas nie ma w centrum takich z Lidla, takiego z mozzarellą i pomidorami, takiego zapiekanego. Dobry bardzo, dosyć duży, za tam ponad 5 zł. I batonika proteinowego drapnęłam też. No i wzięłam sobie kawę w termos, Inkę. No i nie wiem, nie jestem jako tako głodna, chociaż ja się obżeram tu cały czas, ja przyjadę z 5 kilo, przecież grubsza z tych gór. Bo do tej pory, wiecie, siedziałam i te wszystkie batony proteinowe to ja, no wiecie, na łóżku. Ale coś chciałam powiedzieć. O, jest wypożyczalnia. No bo tak w ogóle to jest chyba na narty, nie? Powiem wam szczerze, ja mam narty. Ja bym kiedyś też sobie się wybrała. Więc no ja idę w stronę centrum, w stronę miasta. No i nie wiem, chmurzy się bardzo, więc będę po prostu zbierać się w stronę swojego schroniska. Może zjem ewentualnie, nie wiem, no zobaczę, czy coś na wynos może wezmę. Nie chcę, żeby mnie, kurczę, zastało tu jakiś deszcz. No fajnie, naprawdę fajnie. Naprawdę, o, ktoś jakiś nie, Boże, jak jestem ślepa, dobra, nieważne. O, tu się wjeżdża, tu się wjeżdża. A jak ktoś nie chce wjeżdżać, no to nie wiem, coś tutaj chyba może robić, jakieś są budki. Tutaj coś dla dzieci, widzę jakiś dmuchaniec. Tu jakieś bistro. No i chyba, no nie wiem, no chyba gdzieś... Chyba gdzieś tu. Ja myślę, że będę musiała się, kurczę, kierować bardziej w stronę... Nie, ja idę tam bardziej chyba raczej w lewo, muszę się kierować. Dobra, na razie.